Na Rockstarze będę tak. Będę ja, będzie Nervarien, będzie A J Tracy, gram z Yamato, a który to jest Yamato? Będzie Sheya, będzie Kasia, będzie Remsua, będzie Luki Steve, będzie Nafcia, będzie Sir Isaac Newton, a to jest Yamato na topie. Ja dole. Będzie Isaac. A widzieliście moją fotę z Isaaciem? Z legendą. Dobra, miałem Ewelinkę, to raczej nikt mi tu nie wyjdzie, nie mogę stać z, stać z tą kulką. No, będzie Sheya, ta od Gimpera. Ta z wielką nogą.
This is a fun game.
Gdzie on jest? Jest away from keyboard, nie? A F K. No dobra. Ludzie spóźnieni na linię. X P P. Ważne, wiesz, dwa razy rzucasz Q. Gość już dwa razy mocno bity. Teraz mogę to podnieść. Wchodzi tu. O, nie wyczułem jego movementu. Teraz Q W. Znowu pół H P zbite. I połkujemy skurwy, kurwy syna. Niech se nie myśli, że może. Każdy znowu gramy w Evelinę. Strasznie przyjemny champion do grania. Zwłaszcza jak grasz Orianną. Gościu jest w bocie po dwóch kampach? Chyba jakiś pijany, nie? No bo ja już tam nie idę, bo to waste of time. Szkoda, bo straciłem dużo creepów. Przez to, że zszedłem. Tak actually trochę boli.
Yes, I am
Nie warto było schodzić. Powinienem tak robić. Straciłem expa z kanona, to w ogóle boli podwójnie. Dobra, gościu będzie tu. Siema, Ziarno. On ma czwórkę, ja nie. Dzięki Teo Szaf za suba z Twitch Prime. Witam Twitch Primera. Siemanko.
one plus one.
Dzięki. Dzięki za Prima. Dobra, we just dodge this shit. Fancy footwork z mojej strony, nie? No ale kurwa, tak sobie linię zjebałem tym, że zszedłem tam po tą Ewelinkę. Ciszyć muzę? Dobra.
You're soft things.
Mogę się dać głośniej, nie? No asysta jest. O i kanona zmisowałem przez to. Najgorzej, nie? Takie Kongo zostało to odjebane. Intuję w tej grze, ale ona się wygrywa. Ale to nie trafiłem tylko przez to, że musiałem muzy zmienić.
This is a fun game.
No what the fuck? To jest prześladowanie już chyba. Kupię kurs czekolada? Tak. Już wydałem milion złotych, żeby dostać kurs od czekolada, w którym mi mówi, jakimi postaciami mogę grać na midzie.
I hear something.
Dobra, żegnam. Nawet flashnąć chyba nie muszę. Gitara siema. To ma flasha, to może jakieś sztuczki robić na kiju. Nie wiem, czy ma. Stałem, że może mieć.
It is
Kurwa, na kurwia tym nocturnem. Broken Champion. Bo cofamy tutaj. Jest to i dalej lecimy. Tym no kurczał Kariona z myślenia? Ja nie mam zamiaru mieć nic wspólnego z Karionerem. Ten człowiek po prostu żyje w swoim odrealnionym świecie, nie? Tam nie ma co z tym dyskutować. No ta Ewelinka odjebała takie gówno. Jak ziomek zrobił dwa kampy, po czym pobiegł się wjebać na bocie. No to gratuluję mózgu dla niego, nie? On A F poszedł? A ja wygląda, jakby ziomek A F poszedł tym jajsem.
I hear soft things.
Ale normalnie, gierki ze znanymi streamerami. Znany streamer wypierdala się na topie. <laughs> Rap Yamato. Przejebane być takim Ram Yamato kanonem, nie? Czy nie Yamato kanonem? Yamato z defem. Nikt cię nie lubi na samym serwerze. No, wydodżowane. Gościu gra bezpiecznie. No tu stoi. W kółę by nie walił to. A Yamato to nie jest jakaś postać z anime, czy coś tego typu? I tak stoisz tą Orianną i pyk, autosik. Jak podejdzie lekko, to mu przesuwasz kulkę na twarz i go z tych grać nie może.
Why do they keep breaking?
No, no sobie mogę poszaleć każdego jednego, po prostu pobijać pod towerem.
Chyba tak będzie lepiej. Podnosimy to. Teraz nie dajemy mu tego wziąć. Cyk, jedno. Tu uważaj, jak ma się skorcza. On chce recallnąć, a my nie chcemy mu dać recallnąć. Dlatego hard pushing to. Bo Yamato troluje na topie, klasik. Tu nie cierpię YamatosDeath. No nie jest tak, że go nie cierpię, nie? Ale gościu nie jest najprzyjemniejszym zawodnikiem. Bardzo toksyczny, chujowy do tego. Ego top, na B L dziewięć, nie? Ale jest zwykłym frajerem. Po prostu cofnę se tutaj. Tak tepujemy w mida. Lunar Thresh. A gra Eclipse Threshem. Niezły oszust.
Mending.
Ja mogę to po prostu bić, nie? On jest tą Ewelinką w bocie, poza tym ma zero H P. Ten chyba recall zagrał. I Ice'em. Dobre creepy. A on jest w bocie cały czas.
Time just ticks away.
No dobra. A po prostu nawalamy tower do przodu, nie? Wezmę sobie solo tower z plate'ami w dwunastej minucie i mogołtyt.
Time
Ale kurwa, kto gra Quinn, nie? <laughs> Ale sztuczkę zajebał. What's poppin'? Brand new whip just hopped in? Dobra, cofka tu? No on się cofnąć, nie? Jak... Ale po co Amerkę odpalił?
Ty jesteś spoko.
E? Dzięki, Arunie, za suba z Twitch Prime. Witam, Janowy. Cześć. Można prosić o miłe przywitanie nowego widza? Dzięki, Topsu, za suba.
Ty jesteś spoko.
Żółw dla ciebie. Witam. Drugi miesiąc Twitch Prime'a. Yo. What's poppin'? Brand new whip just hopped in? Bo to dużo wiedzą. Nice, Yamato! La la, wee wee! Witam, Rejon. Każdy z TikToka? Tak, wszyscy na tym streamie są z TikToka. Clueless.
Ty jesteś spoko.
Dzięki za suba, Vexi Quaxi. Nie, to YamatosDeath. <laughs> To YamatosDeath na Queen. Duo z Niemcem.
Alright, okej, okej. What's poppin'? Siema Zuga, witam. Witam wszystkich czatowników. Taktyczny gaming na Orianie. dziesięć klipów na minutę, ale jerozolimskie. <laughs> Fajny one shot kolegi. Nie, grasz na Ahri, to nie kupuj Ludena, nie? To fraud item. Jak w poradniku. Odjebałem w chuj. Nawet coś, coś nam wyjebał ten ziomek. No ale kurwa taki juicy był ten tower. YamatosDeath, jak napierdala, ty, ale w sumie dużo bije z tych autoataków. Ty z TikToka? Kto z TikToka pisze jeden, nie? I kto z TikToka zostawia suba z Twitch Prime, bo zaraz odjedzie pociąg. A jak odpalicie pociąg teraz, to dostaniecie super emotkę od Twitcha. Ciuch, ciuch. A druga pusi O G. Nice. Znaczy on będzie gdzieś tu zaraz wychodził, nie? Spoko. Żegnamy koleżkę. Tu sobie postawmy warda, żeby wiedział, o co chodzi, nie? Wiem, że gram z YamatosDeath? Nie, jeszcze nikt mi tego nie powiedział, nie? Jeszcze nie wiem, że gram z YamatosDeath.
Ty jesteś spoko.
Dzięki, Aleksana, za suba z Twitch Prime. Witam, koleżankę. Ja jestem miłym przywoływaczem. Nic nie napisał YamatosDeath w tej grze, to nie będziemy mu nic robić złego, nie?
Ty jesteś spoko.
Kurwa, ale bomba z tego W. Ale coś tam bije, nie? Dzięki! Za suba, Julio Still Alive. Żyje, nie żyje. Julo Still Alive. Ale gościu tak knyf odjebał tą Ewelinką. No takie coś powinni go permabanować, legitnie, nie? Ziomek poszedł, zrobił red buffa, golemy i poszedł na bota. Na Ewelince, nie? Czy Yamato wie, że go zwyzywałem w najnowszym filmie? Nie wiem, on pewnie nawet nie wie, kim jestem. To więc skąd miałby wiedzieć? Jestem zwykłym chłopakiem z Polski, nie? Który chodzi na studia, jeździ tramwajem. A nie jak prawdziwy influencer, czarne szyby Mercedes, Benz A M G, ewentualnie B M W. Jak to mówią, na każdego cwaniaka zawsze znajdzie się większy cwaniak. Jest takie powiedzenie? Mówią tak ludzie? Ale dzisiaj w ogóle rano, bo tak mi ujebał komar, nie? Zostałem prześladowany przez tego komara w drugą noc z rzędu. No już to była przesada, więc poszedłem do apteki, kupiłem sobie Fenistil, czyli taką maść na komarowe i kupiłem sobie wapno i kurwa zapłaciłem pięć dych.
Przejebane są te apteki, nie? Nic to nie daje. Rel Sigma. Najlepiej to pójść kurwa do szamana, żeby wypukał z ciebie wszystkie złe duchy, które ci komar wyssał. Ty, ale on jest tanki. Tym nocturnem. Niepojęte. Dobra, hukujesz treshem? No. Czy dostałem roota i się prawie wyjebałem. Wow, pozdro YouTube. Gierka z idolem. YamatosDeathem. Woo. Nice. G G. Ej, plus dwadzieścia dwa, to jest tak doomed M M R. A wczoraj grałem na off-streamie, zagrałem sobie z dwie gierki. Na, na rybce kiwi, nie? I patrzcie, jakie gainy. Wrzucałem na Discord. Plus czterdzieści dwa, no tak to można żyć, nie?